Cześć wszystkim! Kolejny filmik na kanale będzie opowiadać o tym, jak skonfigurować prosty CAPsMAN. Dlaczego nazywam to proste? W moim wariancie konfiguracji ja nie będę stosować V LANów. To jest zwykła płaska, nazwijmy domowa sieć, w której nie ma separacji na V LANy i nie ma jakichś skomplikowanych rzeczy do zarządzania access pointami. W roli moich takich małych ofiar będzie hub A X kwadrat w roli access pointa, tak, czyli takiego punktu dostępowego. No a moim routerem, borderem, takim, który znajduje się na wybrzeżu, ma internet, będzie hub A C Lite, może być dowolne urządzenia i za co doceniamy zawsze MikroTik, że ilości access pointów, które obsługuje kontroler, nie ma. No i popatrzmy sobie do konfiguracji. Ja swój router border, on będzie pełnić rolę tego CAPsMANa, kontrolera. Już mam coś wstępnie skonfigurowane, czyli mam dostęp do internetu, mam dodane interfejsy jakoś do bridge'a i powinienem skonfigurować sobie nie, CAPsMAN, ale w postaci tej wersji A X, czyli to, co jest w nagłówku do tego filmiku. Data Path. Od tego by zaczynałem. Konfigurujemy wszystko w menu Wi-Fi. To jest część już systemu operacyjnego, czyli takiej podstawowej paczki RouterOS. I Data Path teoretycznie my powinniśmy skonfigurować, ale tak jak cały ruch przetwarzany jest teraz na access poincie bezpośrednio, to niekoniecznie to wypełnianie tych bridge'ów, czy local forwardingów, czy jeszcze czegoś, bo nie ma czegoś takiego jak CAPsMAN forwarding. W nowej wersji, w nowej tej edycji RouterOS siedem, e, cały ruch przetwarzany jest zawsze na access poincie, czyli ja ominę ten punkt w tym momencie. Security. To jest ważne w kwestii tego, że musimy sobie, a nazwijmy secmain, ustawić chociażby hasło, tak? Czyli mamy to w passphrase. Ech, bardzo skomplikowane hasło. A od jeden do ośmiu w moim przypadku wskazałem. No i możemy sobie wybrać jeszcze rodzaje autentyfikacji. Czy będzie to W P A dwa P S K, czy będzie W P A trzy P S K, czy może być hybrydowo. I urządzenia sobie wybierze, w jakiej wersji może się połączyć. Tylko należy pamiętać, że starsze urządzenia, szczególnie urządzenia I O T, nie zawsze potrafią sobie z takim hybrydowym połączeniem się połączyć. Dlatego musicie sobie przetestować to w sposób praktyczny, bo na przykład jakieś gniazdka, czy może mierniki, czujniki temperatury, nie zawsze to potrafię jednocześnie sobie wybierać, czy to będzie W P A dwa P S K, czy W P A trzy P S K. Ale ja sobie zostawię, bo moim klientem, moją ofiarą będzie mój laptop.
Dobrze, co jeszcze z tego możemy sobie zmienić? Możemy zmienić, jakie będą rodzaje szyfrowania. Ja zostawię to domyślnie. Dla mnie też jest bardzo ważnym ta zakładka, która nazywa się F T. Tak? Co to znaczy ten F T? To jest część protokołu osiemset dwa jedenaście R, czyli Fast B S S Transition, szybka zmiana stacji bazowej. I polecam zaznaczyć F T Enabled i F T over D S, bo mówimy o kontrolerze. Jeżeli jest zaznaczone F T Enabled, to znaczy, że klient, który połączony do naszego urządzenia, może płynnie przełączać się pomiędzy dwa i cztery lub piątką, tak? Czyli pięciogigahercowym interfejsem lub dwa i cztery. Jeżeli zaznaczony jest F T over D S, to jest wewnątrz systemu danych, tak? Data system, czyli wtedy jest płynne przełączenie pomiędzy klientami na różnych access pointach. I tego już mi wystarczy. Można by było to uprościć, wszystko wypełnić w zakładce konfiguracji, ale moim zdaniem to będzie trochę lepiej. Zakładka kanału. To jest ta zakładka, na której musimy sobie uzupełnić, co będzie dla dwa i cztery. Nazwijmy kanały dla dwójki, wybierzemy sobie rodzaj, że my pracujemy dwa gigaherce A X. No, szerokość kanału dla dwa i cztery nie polecam oczywiście czterdziestu megahercowej, chociaż można by było wybrać, ale nie wiem, na ile jest zaszumiony eter, dlatego zostawiam. No i częstotliwość. Pamiętajmy, że zawsze jest takie dobre powiedzenie, że pierwsze, szóste, jedenaste to te kanały, które nie pokrywają się. Jak otwieramy, widzimy, że mamy od dwa i trzy do siedem i trzy, co oczywiście w dwa i cztery nie jest wiarygodne, ale zawsze nam może tu pomóc Wikipedia, czyli Wikipedia, lista Wi-Fi kanałów. Spróbujemy sobie wyszukać to na szybko. List of Wi-Fi channels. Patrzymy sobie dla dwa i cztery, żeby już się skupić tylko na częstotliwościach. Tak, dwadzieścia cztery dwanaście, dwadzieścia cztery trzydzieści siedem. Nie pamiętam tego na pamięć, nigdy nie próbowałem tego zrobić, nie ma zapotrzebowania. Ok, mamy dla dwa i cztery już cały zestaw tych kanałów dołożony. I teraz piątka. Z piątką będzie czuć inaczej, bo w trybie wybieramy pięć gigaherców A X. Szerokość kanałów może być już nawet dwadzieścia, czterdzieści, osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Oczywiście, jeżeli ta lokalizacja, w której znajduje się, wam to pozwoli, ale można zatrzymać się na dwadzieścia, czterdzieści, osiemdziesiąt. Bardziej będzie takie kompatybilne. No i jakie są częstotliwości? Powiem szczerze, że nie wiem, ale zawsze można odpalić sobie jedną rzecz.
Musimy dostosować się do tego, co interfejs wspiera w moim kraju. Możemy zobaczyć na tym urządzeniu interfejs Wi-Fi, tak? I co my tu mamy? Radio. No i mamy reg info. Reg info dla jakiego kraju? Polska. No i numer. Ja nie mam numeru jeszcze zero. No such item. Czyli jak nie ma takiego wpisu, ja musiałbym to sprawdzić sobie po stronie Access Pointa, bo Access Point ma interfejsy bezprzewodowe Wi-Fi i ma radio, czyli on ma zakodowane to sprzętowo, tą informację do siebie. Czyli bierzemy sobie interfejs Wi-Fi, tak jak to było wcześniej, reg, e, o, <clears throat> e, radio, przepraszam, radio, reg info, country Poland i mnie interesuje numer, nie, number zero. OK. I co my możemy z tego zaobserwować? Że w Polsce w Indorze są dozwolone kanały z tym zakresem częstotliwości i kanały D F S, Dynamic Frequency Selection. Ja nic nie robię, tylko sobie to skopiuję tą część i już przechodzimy do naszego zakresu i dodam jeszcze, to możemy zamknąć to okienko, nie potrzebujemy też kanały D F S. Nie omijajcie kanałów D F S, bo to zwiększa Wam szerokość, tak, pasma, w którym możecie się posługiwać. Ok. Wiem, że będzie ciut dłużej startować. No i w końcu konfiguracja. Ja utworzę dwie konfiguracje, jedna dla dwa i cztery, druga będzie dla piątki, tak, czyli konfiguracja dwa main. Tryb oczywiście Access Point, S S I D. No i tu nas e, czeka przyjemność, bo w Winboxie czwartym my możemy wykorzystać w nazwie diakrytyczne znaki, czyli mogą być polskie słowa lub emotki, jeżeli ktoś sobie życzy, ale no może zróbmy sobie Kraków, żeby zobaczyć, że to będzie działać. Tak, Kraków Wi-Fi, niech będzie to tak. Mam nadzieję, że nikt nie zagapi się, że to jest szkoleniowe jakieś. Kraj Polska. Ok. Eee, kraj Polska. I co my tu mamy? E, jeszcze do tego. Mm, kanały. Dla dwa i cztery to będzie dwójka. Ok. E, security już mam uzupełnione, też wybieram. Datapath nie uzupełniam, to jest dla dwa i cztery. I teraz potrzebujemy to samo zrobić sobie dla piątki. Czyli konfiguracja piątkowa. pięć main, <clears throat> tryb Access Point, S S I D. Nazwa S S I D będzie ta sama, bo klient sobie Wybiera samodzielnie. Zawsze decyduje klient i należy o tym pamiętać, że klient decyduje, do kogo się połączyć, czy i na jakiej częstotliwości. W kanałach piątkowych wybieramy sobie zakres piątki, w security wybieramy security, data path nie mamy. I tu pokażę jeszcze jedną rzecz. Jak my tylko zrobimy apply, to hasło, mimo tego, że było ukryte, wy możecie zobaczyć w passphrase, bo ono będzie uzupełnione dodatkowo. Czyli pamiętajcie o tym, że hasło do Wi-Fi już nie jest na tyle tajne, które było. Zrobiłem konfigurację. Mam wstępną konfigurację samego kontrolera. No i teraz najwyższy czas przejść do provision, czyli wskazać, jakie urządzenia mogą pobierać jakie parametry. Czyli wszystko, co u mnie wspiera dwa gigaherce A X, ja sobie wykonam akcję Create Dynamic Enabled z konfiguracją dwa main. Można sobie jeszcze tu dopisać name format, co oczywiście polecam. Czyli możemy skorzystać sobie procent i, to znaczy, że identity myślnik dwa. Wiem, że to będzie dwa gigahercowy, tak, e, zakres. Dodam myślnik jeszcze. A to, co wspiera u mnie piątkę, czyli co my tu mamy? Supported Bands. pięć gigaherców A X, Create Dynamic Enabled, bo inaczej się nie utworzy. Master konfiguracja jest piątkowa. O, i widzę, że jest literówka, ale zaraz to sobie poprawimy. Procent i piątka i apply. W konfiguracji bywa literówka, czasami się zdarza, nie ma co. Musi być porządnie zrobione, tak? A w konfiguracji dwa zapomniałem myślnik, żeby było jednakowo. No w końcu mamy reguły do provisioningu i remote cap, czyli musimy uruchomić CAPsMAN, sam kontroler. I mój kontroler zaznaczam enabled i musiałbym wskazać, na jakich interfejsach będzie działać. W moim przypadku to jest bridge local. I sobie poczekajmy jedną sekundę. Po kliknięciu apply, zobaczcie, że wygenerował C A Certificate, czyli Certification Authority i certyfikat dla kontrolera. Czyli w nowym, w cudzysłowie można tak nazwać, w nowym kontrolerze tworzą się certyfikaty. Ok, ja teoretycznie mam to wszystko skonfigurowane. Remote capu jeszcze nie ma, bo najwyższy czas przejść sobie do konfiguracji samego access pointa. No i tu jest najprostsze podejście. To, co wy wyciągacie z pudełka, można sobie wykonać polecenie, które jest naprawdę najprostsze. Czyli system, reset configuration i musimy sobie zrobić tak. Ja zrobię keep users, żeby mi hasło nie uciekło, i caps mode. I tyle.
Zrobimy sobie Reset Configuration. No, nasze urządzenie w międzyczasie restartuje się, tak? Widzimy, że nic nie ma, ale wracamy do samego kontrolera. No i tu trzeba poczekać, aż do tego, zanim się nie pojawi remote cap jakiś. Co my tu mamy? Tu teoretycznie prawdopodobnie wygląda, że działa, ale my straciliśmy dostęp. Oczywiście, że nie ma takiego dostępu. I nawet jak będziemy try now, to też jeszcze nic nie ma. No, możemy poczekać. Zrobimy sobie close i czekamy, zanim się pojawi urządzenie, które będzie nazywać się u nas MikroTik, tak? Już widzimy, że jest MikroTik, dostał I P adres. Możemy się zalogować na to urządzenie. Jest opisany tryb, że to jest tryb pracy jako C A P. Zobaczcie, ja już mam urządzenie, które dodane jako Remote C A P i na zakładce Wi-Fi już mam dwa interfejsy, czyli MikroTik dwa i MikroTik pięć z myślnikiem, tak, dołożony. I piątka jeszcze nie uruchomiona. Jest taki napis D F S Channel Availability Check. Ale popatrzmy, co za nas w konfiguracji C A P-a jest już zrobione. Najpierw jest dodany bridge. Do bridge'a dołożone wszystkie interfejsy. No, oczywiście tylko jeden działa, tak? Interfejs Wi-Fi jeden i Wi-Fi dwa dołożone jako interfejsy dynamiczne, czyli w jakiś inny sposób. No i patrzmy teraz do Wi-Fi. W zakładce Wi-Fi my mamy w konfiguracji C A P i widzimy, że jest Slave Data Path i jest Discovery Interface, czyli on wykrywa w warstwie drugiej sobie. Mamy Slave Data Path C A P D P, tak się nazywa. I jak popatrzymy sobie Wi-Fi Data Path, mamy już dodany ten nasz C A P D P i jest dodany bridge. Ale musimy jeszcze skonfigurować coś oprócz tego. W każdym z interfejsów radiowych w konfiguracji jest wybrane, że manager jest CAPsMAN, czyli kontroler zarządza moim urządzeniem, tak? I faktycznie w taki sposób można to by było też sobie, e, wziąć pod uwagę, że my mamy. I zobaczcie, w zakładce Data Path też jest dodany Data Path. Czyli jakby ja chciałem skonfigurować to ręcznie, co zrobię teraz? Czyli faktycznie teraz, e, po kliknięciu Enter u mnie się wyresetuje urządzenia, e, w takim trybie, w którym nie ma żadnej konfiguracji. Keep Users zawsze zostawia mi tych użytkowników systemowych. No Default Configuration oczywiście, że bez konfiguracji i Skip Backup, ja nie potrzebuję tego, tej kopii zapasowej konfiguracji, bo faktycznie już je mam.
Patrzmy teraz do zakładki Wi-Fi, Remote Capa nie ma jeszcze. No i oczywiście on się nie pojawi w taki sposób automatyczny czy półautomatyczny, bo my nie mamy mm, jeszcze żadnej konfiguracji. Musimy poczekać tą chwilę, zanim się pojawi urządzenie. Na całe szczęście wszystkie urządzenia, które mają w A X, bardzo szybko wstają. To jest jakby duża zaleta tego. No i przechodzimy sobie do MikroTika, tak, naszego. Nie chcę czytać się mi tej e, licencji. System Identity Set Name Cap. Zrobimy sobie tak. To już możemy zamknąć. No i pamiętajcie, że u nas był utworzony bridge, bo bez tego będzie trudno w kwestii chociażby połączenia się do e, klientów bezprzewodowym do internetu. Ja nazwę bridge Wi-Fi. Do portów dołożę tylko jeden port. Ja dołożę port Ether jeden, na którym jest połączone urządzenia do mojego kontrolera. No i co teraz? My możemy sobie uruchomić D H C P klient na bridge'u, bo pamiętajcie, jak coś jest częścią bridge'a, to wtedy D H C P klient, zarówno jak D H C P serwer, uruchamia się na bridge'u. Ok, już mam adres. No i chciałbym skorzystać z konfiguracji centralizowanej, tak? No i zaczniemy od data passu, czyli musiałbym stworzyć ten data path, można nazwać data cap, do którego dołożymy tego bridge'a naszego. I przechodzimy teraz do zakładki Wi-Fi. Cap, zaznaczamy Enabled. Ja już nie wybieram Discovery Interface, czyli nie wykrywam warstwy drugiej, a CAPsMAN adres sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, jeden, tam się znajduje mój kontroler. No i musiałbym wskazać Slave Data Path, czyli ten bridge, do którego będą dodawane interfejsy moje. A żeby to dynamicznie było dodane, ja sobie tu na dole otworzę jeszcze zakładkę Bridge Ports i spróbujmy dołożyć Wi-Fi jeden, czyli co? W General nic nie zmieniamy, Configuration, wybieramy sobie Manager CAPsMAN i w Data Path dołóżmy sobie ten Data Cap. OK. I patrzcie, on dołożony jest od razu do bridge'a w sposób dynamiczny i pięć gigaherców zaczyna działać. To samo zrobimy sobie dla dwa i cztery. W konfiguracji mówimy, że jest Manager CAPsMAN. OK. I mam też dwa i cztery dołożone. Za jakiś czas uruchomi się S S I D, czyli zaczyna propagować nazwę sieci Kraków Wi-Fi. Oczywiście, że możemy zobaczyć sobie, że moja sieć jest propagowana. Otworzymy as a network. No, muszę poczekać, tak, bo są jakieś inne jeszcze sieci obok. No, musimy to zrobić w taki sposób. Mam nadzieję, że Pokaże się ten Kraków nasz. Musi pokazać się to. Inaczej to by było dobrze. Coś by było skonfigurowane nie za bardzo do-, poprawnie, tak? No i jeszcze raz ukryjmy, otwórzmy i o, i widzimy, że jest Kraków Wi-Fi, czyli sieć, która jest już znana. E, w celu takiego sprawdzania, czy to działa poprawnie, ja już przechodzę sobie do kontrolera i chciałbym Registration Table. Do, w roli klienta ja wykorzystam sobie stary telefon. O, widzimy, że już jest połączony do S S I D Kraków Wi-Fi z M A C adresem jeden A A dziewięć. Mnie początek tylko interesuje. D H C P serwer dzierżawy. No i co widzimy? Widzimy, że jest urządzenie, które dostało adres I P. Ja mam naprawdę internet już na tym urządzeniu i faktycznie to może działać poprawnie. Możemy sobie sprawdzić za pomocą prostego pinga, czy jest komunikacja, tak? Ping do naszego urządzenia. Widzimy, że ping jest. Niestety nie nagrywam ekranu z tego telefona, ale faktycznie to wszystko działa. E, Na tym chciałbym skończyć ten filmik. W kolejnym odcinku o Wi-Fi, e, na pewno dokonfigurujemy sobie sieć gościnną chociażby, czyli będzie propagowanych dwa S S I D, co spowoduje już wtedy zupełnie trochę inne podejście, bo musimy wtedy konfigurować sobie V LANy jak po stronie kontrolera, tak i po stronie, e, access pointa. Wszystkim dziękuję za oglądanie tego filmiku. E, oczywiście, że subskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć nowych odcinków. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.